Cześć wszystkim, jestem Maja i dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym mam nadzieję, że wiele osób będzie mogło odnaleźć coś dla siebie, ponieważ opowiem Wam o dwóch zupełnie różnych od siebie książkach. Po pierwsze o dziewczynie z drużyny Mirandy Kenneally, a po drugie o naznaczonych Jennifer Lynn Barnes. Także jeżeli jesteś fanem kryminalnych zagadek lub serialu Mentalista, lub jeżeli uwielbiasz amerykańskie filmy o miłości dla nastolatek albo futbol, to zapraszam do oglądania. Także pozwólcie, że w mojej opowieści zacznę od tej nieco jaśniejszej, a następnie przejdę do ciemniejszej strony mocy. Dziewczyna z drużyny Mirandy Kenneally to jest w sumie taka pozycja, która ma swoje plusy i minusy. Nie będę ukrywać, że się w nią wciągnęłam. Dlaczego? O tym za momencik. Najpierw może o czym jest tak właściwie ta książka. Mamy nastolatkę z amerykańskiego liceum, której ojciec jest znanym, bardzo znanym futbolistą i dziewczyna również futbol kocha. Kocha do tego stopnia, że nic poza futbolem w jej życiu się nie liczy. Dziewczyna od lat gra w jednej drużynie z samymi chłopakami, jest kapitanem tej drużyny, rozgrywającym i dla mnie jej zaangażowanie w sport i to, jak bardzo go kocha, jest czymś niesamowitym, bo wiecie, że ja raczej sportową dziewczyną nie jestem. Tak czy inaczej, tutaj życie głównej bohaterki Jordan kręci się właśnie tylko i wyłącznie wokół futbolu. Dziewczyna nie myśli o żadnych romansach, miłościach i tak dalej, do momentu, w którym w jej drużynie pojawia się nowy gracz Tyler. I jak zapewne się domyślacie, od tego momentu w życiu Jordan dużo się zmienia, bo teraz wiecie, nie liczy się już tylko futbol, ale również miłość, rodząca się miłość i inne relacje, które w jej życiu były i które zaczynają się przemieniać. Warto wspomnieć też, że właśnie ojciec Jordan jest tym super sławnym futbolistą, który, krótko mówiąc, jest przeciwny temu, aby dziewczyna też grała, ze względu na to, że boi się, że będzie miała ona kontuzję. Poza tym Jordan ma również starszego brata, który także gra i jego ojciec wspiera. Więc pomyślcie sobie, jak ona musi się z tym wszystkim czuć, kiedy coś, co kocha całym sercem, nie jest wspierane przez jej własnego ojca. Jeżeli chodzi o Jordan, to jest ona na tym etapie swojego życia w liceum, kiedy musi wybrać college, a więc robi wszystko, dosłownie wszystko, aby dostać stypendium i móc w koledżu kontynuować swoją pasję. Nie będę ukrywać, że główna bohaterka tutaj jest tym typem dziewczyny, których ja za bardzo nie lubię w książkach młodzieżowych, dość mnie irytowała, więc tym bardziej dziwi mnie fakt, że wciągnęłam się w historię miłosną tutaj, bo serio się wciągnęłam i przeczytałam tę książkę dosłownie podczas jednego popołudnia. Jak zaczęłam, to kartkowałam aż do końca. Jeżeli ktoś z Was jest fanem, a raczej fanką, bo myślę, że to jest książka bardziej dla dziewczyn, takich typowych historii miłosnych, które rozgrywają się w amerykańskim liceum, które mają w tle coś więcej niż tylko, wiecie, takie normalne życie, ale również wielkie zamiłowanie do pewnej rzeczy, do pasji, do tego futbolu, to ta książka zdecydowanie jest dla Was. Także w sumie uważam, że to nie był zmarnowany czas, jeżeli chodzi o mnie i tę książkę. Nie jest to raczej pozycja, do której będę wracać i nie jest to najlepsza pozycja na świecie, jaką czytam, ale w takich celach typowo rozrywkowych, jeżeli ktoś szuka luźnej historii miłosnej, która nie będzie go za bardzo do niczego zobowiązywać, to polecam Dziewczynę z drużyny. Z naznaczonymi Jennifer Lynn Barnes sprawy mają się zupełnie inaczej. Cassie ma pewną naturalną, wrodzoną zdolność i nie myślcie sobie, że jest to jakaś supermoc, ale dziewczyna potrafi rozszyfrowywać ludzi na takiej zasadzie, że te wszystkie małe rzeczy, zachowania, to jak człowiek wygląda, jak chodzi, sprawia, że Cassie wie, kim ta osoba jest. Dziewczyna zawsze wiedziała, że patrzy na świat trochę inaczej niż typowy człowiek. Zresztą tego właśnie uczyła jej mama. To właśnie mama Cassie sprawiła, że dziewczyna patrzy na ludzi tak, a nie inaczej, że ich analizuje, zastanawia się i wiecie, to wszystko w jej głowie odbywa się zupełnie inaczej, kiedy widzi obcego człowieka, niż no w normalnym przypadku. 5 lat przed akcją z książki mama Cassie zginęła. Nie do końca wiadomo, czy kobieta żyje, czy nie, jednak to właśnie Cassie odnalazła miejsce zbrodni, czyli przebieralnię w teatrze, gdzie zamiast matki znalazła całe mnóstwo krwi. Policja stwierdziła, że odnalezienie tak ogromnej ilości krwi może równać się tylko i wyłącznie z tym, że matka Cassie została zamordowana. Przez te 5 lat sprawcy nie udało się znaleźć. Natomiast co zmieniło się w życiu Cassie, to to, że pewnego dnia została powołana, raczej dostała zaproszenie do pewnego programu prowadzonego przez FBI. FBI zebrało do swojego programu 5 nastolatków, 2 profilerów, w tym Cassie, chłopaka, który potrafi doskonale rozgryźć emocje, dziewczynę, która jest totalnym, chodzącym, żywym wykrywaczem kłamstw oraz mistrzynię analityki, analizowania liczb i tego wszystkiego, wiecie. Docelowo Cassie w programie ma zająć się rozwiązywaniem spraw z przeszłości, które właśnie nie zostały rozwiązane. Także wszystko tutaj kręci się wokół takich kryminalnych zagadek. Ostrzeżenie dla przede wszystkim Klaudii z Total Book Nerd 7. Nie czytaj tej książki, ponieważ jest w niej mnóstwo krwi, a wiem, że ty krwi się bardzo boisz. I tak, to jest naprawdę mocna historia. Ja popełniłam ten błąd, że czytałam ją w nocy i serio bałam się. Sprawy rozwiązywane tutaj i sprawy, z którymi mamy do czynienia, są krwawe, brutalne i rzeczywiście nie dla osób, które takich rzeczy się boją. Natomiast nie ma co ukrywać, że wielu nastolatków lubi czytać tego typu literaturę czy oglądać tego typu seriale.
I fajnie, że powstała książka, w której właśnie w taki świat została wrzucona nastolatka. I serio, jeżeli szukacie dobrze napisanej, ciekawej książki z takim bardzo mocnym wątkiem kryminalnym, z mnóstwem tak właściwie wątków kryminalnych, to to jest dla Was i tą właśnie pozycją powinniście się zainteresować, ponieważ jest ona mocna i jest ona tak dobrze napisana, że w sumie też przeczytałam ją dosłownie jednej nocy i wow, mamy tutaj zwroty akcji, które rzeczywiście mnie zaskoczyły i to, jak sprawy się potoczyły, tego się nie spodziewałam, także no kolejny wielki plus. Króciutko podsumowując, te dwie książki łączy w sumie tak naprawdę tylko to, że głównymi bohaterkami tutaj są nastolatki. Także jak już sami zauważyliście, są to zupełnie różne klimaty i będę przeogromnie wdzięczna, jeżeli w komentarzu napiszecie mi, która z tych pozycji bardziej odpowiada Waszemu gustowi czytelniczemu. Poza tym dzięki wydawnictwu Pascal mam dla Was te oto książki do wygrania. Wystarczy, że właśnie napiszecie w komentarzu, która z tych bardziej przypadła Wam do gustu i który klimat czytelniczy jest Wam bliższy. Na odpowiedzi w komentarzach macie 2 tygodnie. Pokazałam Wam właśnie teraz 4, ale 2 tygodnie. I oczywiście wszystkie takie dokładne informacje odnośnie konkursu znajdziecie w opisie filmiku. I co? Ja bardzo się cieszę, że mogłam te dwie książki dosłownie dzień po sobie przeczytać, bo to był taki niezły skok, jeżeli chodzi o właśnie klimaty czytelnicze. I co? To już chyba wszystko, co chciałabym Wam powiedzieć, jeżeli chodzi o Dziewczynę z drużyny oraz Naznaczonych. Bardzo, ale to bardzo dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia w następnym. Pa!